Ale zauważ, że te wątki rosyjskie pojawiają się w Anorze. To znaczy, to jest jednak film o, o dziewczynie, kopciuszku takim, prosty, prostytutce, seks workerce, jak to się dzisiaj ładnie mówi, Mikey Madison w nią się wciela, która zakochuje się w synie oligarchy. I tam jest ta bardzo kontrowersyjna nominacja do Oscara Juri Borisowa. To jest, słuchaj, dopiero druga nominacja do Oscara w historii w ogóle dla aktora mm, rosyjskiego. I to jest aktor, który nie odciął się na pewno od Putina, a można go nawet nazwać aktorem z propagandowych rosyjskich filmów. I wielu się zastanawiało, a co jak Borisow teraz, teraz, kiedy jest robiony przez ekipę Trumpa jakiś rodzaj resetu z Rosją, że bo, co będzie, jeżeli Borisow dostanie Oscara dla, za drugi plan? To było nie mało prawdopodobne, bo Kieran Culkin jednak dostał za film, który jest listem miłosnym dla Polski, tak, czyli za Prawdziwy ból dostał tego Oscara. Ale wiesz, ja się tak zastanawiałem, że jednak, że jednak jest jakiś rodzaj w Hollywood resetu robionego z Rosją, jeżeli film pokazujący też pozytywnych bohaterów rosyjskich, no wygrał Oscary główne.
No.